Jestem.
O, Catboy fan. Kim ty jesteś? Nie znam cię.
<laughs>
Genshin Impact, dobra, nie.
Czy masz coś do mojej gry, gdzie mam? Tutaj są hot baby z hot me.
O! O! O!
U!
O! Look, look.
O! O!
Na laptopie nie, jeszcze nie ma.
Jest!
Je, o!
Je.
Ja!
Yeah, that's not me.
O panie, to ty na mnie spojrzałeś, twoje usta, dziś wyrzekłem twe imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z tobą.
O Panie, na mnie spojrzałeś, twoje usta, dziś wyrzekły me imię, swoją barkę pozostawiam na brzegu. Razem z tobą nowy zacznę dziś łód.
Zaciął mi się telefon. A więc siemka, tutaj Blueeed i tak jak już pokazywałem we wstępie, mamy 5K subów! Mimo że w perspektywie 20 tysięcy subów, które miałem na starym kanale, nie wydaje się to jakoś bardzo dużo, dla mnie jest to dość ważny cel. To właśnie cel 5000 subów obrałem sobie, kiedy zakładałem ten kanał. Wbicie go zajęło mi prawie 8 miesięcy ciężkiej pracy. Oraz jednego TikToka, 3 odcinki z youtuberami i odcinek już o zapomnianym starszym panu. Dziękuję wam również za wszystkie miłe słowa, które codziennie dostaję od was w komentarzach. A żeby ten odcinek nie był taki krótki, zobaczmy, jakie wyzwania na 5 subów... Co tak, na 5? Na 5000 subów udało wam się wymyśleć. Zrób na specjal Manhunt, że ty versus trzech łowców.
Cześć.
Dobra, Ella!
Ale poleciał.
Siema, luzerzy L.
Ej, właśnie, mamy nową taktykę na Manhuntach, po prostu knokować się nawzajem.
Nie! Jezu! Nie, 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 nie! Jej, dobra, uciekam.
Ej, to kurwa.
Gdzie on jest?
Ty, gdzie on polazł?
<laughs> Debile. Teraz sobie mogę na luzaku drewno ściąć. Zrób ASMR. W Minecraft? O. Minecraft ASMR. A więc dzisiaj zrobimy sobie Minecraft ASMR. Zwany również inaczej potocznie Mouse and Keyboard Sounds. Ten komputer tak wyje.
Nie no, lagi! Zrób man save. Okej, już. Dawaj jakiś specjal. Hej. Ja bym chciał zobaczyć u ciebie survival w Minecraft na 1.18. Może nudne, ale według mnie fajne. Okej, a więc przede wszystkim chyba muszę zaktualizować Windows. A więc dostałem od was wyzwanie, żeby zagrać w Survival 1.18. To będzie dosyć ciężkie wyzwanie, ponieważ zapewne zaraz umrę. 1.18. 1. Zagrajmy. Dobra, więc jesteśmy już w Minecrafcie. Online. Dobra, przede wszystkim chyba sobie musimy zmniejszyć chunki. Nieważne. Zróbmy sobie nowy świat. A niech będzie. Jako seed dajmy... Stwórzmy świat.
Pasjonujące. Okej, więc jesteśmy już to świecie. Ile mam FPS-ów? O! Co my tu mamy i z czym to się je?
Besos, besos.
Chciałem kliknąć C. Oj, dobra, zetnijmy sobie drzewo. Dobra, mamy crafting. Skoro mamy crafting, zróbmy sobie kill off. Dobra, teraz zbierzmy sobie trochę cobblestone'a. I teraz zrobimy sobie z niego kill off, siekierę, miecz i piec. Weźmy sobie trochę węgla, bo nam się przyda na pewno. I teraz pora eksplorować. Dora the Explora! Tu, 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 Dora. Czemu ja ciągle klikam C, ale C nie działa? O, obiadek. O, więcej jedzenia. Opa! Moim celem jest znalezienie dość dużego cave'a. Co to? Dużego cave'a. Nie!
Q&A bym chciał z najtrudniejszymi pytaniami.
Okej, chwila.
Siema.
Ogólnie to jest challenge. Masz mi zadać trudne pytanie, a ja mam nie znać odpowiedzi.
No. Nie znać odpowiedzi?
Dokładnie.
Okej, no dobra, to trudne pytanie. Nie znasz odpowiedzi. No dobra, dobra. Kurczę, kurczę, to bardzo trudne, to jest bardzo trudne pytanie. Ajajaj, ajajaj. No dobra, mam. Ile lat ma se potworek?
24.
Kurde.
Trafiłem?
Nie wiem, ja też nie wiem.
Ej, mordo, ile masz lat? Draw my life, Blueedzik. Zrób Bedwarsy z widzami. Tego wyzwania niestety nie wykonam na tym odcinku, ale wykonam je na żywo w ferie. Ponieważ w ferie planuję zrobić przedłużonego live'a, na którym będę grać w Bedwars z widzami na Kokscrafcie i Hypixelu. Więc jeśli nie chcesz przegapić tej szansy na zagranie ze mną, to zostaw suba z dzwonkiem, aby dostawać powiadomienia o moich streamach. A na dzisiaj to było na tyle. Jeszcze raz dziękuję wam bardzo za 5000 subów i widzimy się za tydzień w, mam nadzieję, długo planowanym przeze mnie odcinku. O ile Media Expert wreszcie wyśle mi tą paczkę, na którą czekam od 2 tygodni!
I'm on a sugar crash, I ain't gonna fucking cash. Maybe I should take a bath, come
No ciachnij mnie któryś!
<laughs>
<laughs>